Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki, a dziś witam was z tym pięknym zestawikiem, o którym myślę, że słyszał już każdy. Czyli oczywiście o arenie turniejowej, gdzie mamy naprawdę sporo bardzo fajnych figurek. Numer katalogowy to siedem jeden osiem jeden osiem. No więc co, no ja oczywiście jak zawsze otwieram to kciukiem. Okej, już czuję papierowe woreczki, pyk, naprawdę twarde jest to pudło, więc no bardzo fajnie, widzę, że jak zwykle mega wypchany jestem. Wow, okej, sporo jest woreczków. Tak szczerze spodziewałem się trochę mniejszej ilości, no ale wiadomo, że jest to raczej pozytywne zaskoczenie. Czwarty woreczek, piąty,
Wait a minute.
piąty, pierwszy, piąty. No i jeszcze listek z naklejkami. Wow! Co jak co, trzeba przyznać, to są mega ładne naklejki. Instrukcja już tutaj jest z nowym Lloydem na tyle. Ja nie wiem, czy to przypadkiem nie jest mój pierwszy zestawik właśnie z takim Lloydem. Cały czas zastanawiam się nad smoczycą. Kilka recenzji widziałem, no i nadal się zastanawiam. A ja już lecę budować. Okej, zbudow... Okej, zbudowałem. Ja wiedziałem, że ten zestaw jest kozacki, ale on mnie naprawdę zachwycił. Zacznijmy sobie oczywiście od minifigurek. Zacznijmy sobie od tych nudniejszych figurek. Eee, Kaj, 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 Kaj.
Tak zwany kajak.
Nie pojawił się na ekranie w takim właśnie stroju. Jakby wiadomo, ten strój wygląda naprawdę, naprawdę dobrze, ale on się nigdy nie pojawił. Więc czemu dali nam go, a nie, no chociażby, nie wiem, no Lloyda? I chyba drugi taki największy minus tej figurki to to, że ma on jeden, dwa, trzy, cztery, pięć katan. Kolejną figurką jest Sora, która no trzeba przyznać nie jest najgorsza.
Poza tym, że dostała taką katanę.
Oczywiście złotą, kto by się spodziewał. Ale dobra, zostawmy stronę krytykowania za sobą i przejdźmy do plusów. No, czyli chociażby do tego, że dostajemy te włosy. Ogólnie, gdy pierwszy raz je ujrzałem, powiedziałem, wow, są naprawdę fajne, ale poza tym, że nie mają tutaj zadrukowanych tych uszek, to naprawdę daleko im do tych włosów z serialu. Poza tym nowy strój Sory, no naprawdę fajnie, wiadomo, klasycznie zadrukowana jej rączka to zawsze na plus. Tak szczerze to nie powala, ale jednak no fajna figurka. Kolejna postać to bardzo tendencyjna figurka, bo dostaliśmy go w polibagu, w gazetce, ale fajny jest tak naprawdę tylko ze względu na te łapy, które są naprawdę fajne. Tych tutaj elementów na luzie możemy w animacjach klatkowych używać jako strzaskobrót, a co do tego ziomka, no wiele razy wam go pokazywałem. Ma on niestety tą starą główkę od poprzednich Wilczych Wojowników. I teraz mamy naprawdę trzy konkretne figurki. Pierwszy z nich to Cinder z tym mega fajnym mieczem, nowym torsikiem, tymi naramiennikami Wiadomo, ma tutaj swoje te klasyczne włosy, dwie twarze. Według mnie no akurat słabo to wygląda. Lego oczywiście próbuje nam powiedzieć, że on już się w połowie tak zamienia w dym i ma taki oto element dymny na nóżkach oraz jedną transparentną rączkę. Następna jest Tox. Czy podoba mi się taki jej mocny redesign? No, tak szczerze, tamta wyglądała lepiej, ale w końcu chociaż dostajemy tą figurkę rzeczywiście w Ninjago. Nóżki tak szczerze mogą się przydać nawet do jakiejś realnej osoby z naszych czasów. W sumie Torsik tak samo. I Irokez też na luzie można sobie wykorzystać, więc naprawdę dobrze. Dostała również takie aeroostrze. No i zły Jay, zdecydowanie najlepsza figurka tego zestawu. Ma on takie oto czarne nunchako właśnie z takimi rękojeściami ze smokiem. Tak naprawdę twórcy zestawu kazali nam wrzucić tutaj taki oto piorun do tej rękojeści, ale no nie, no to jest bez sensu, tak szczerze. Ma on również te nowe naramienniki wraz z dwoma zwykłymi katanami, jakby ich tak długo nie było w LEGO. No i te epickie nadruki, no, no to wygląda po prostu wyśmienicie. Przechodząc już do konstrukcji, warto od razu wspomnieć, że jest ona możliwa do podzielenia na segmenty i można ją porozdzielać. Pierwszy segment to no właśnie ta arena, bo ten zestaw nazywa się Arena turniejowa. No to zdecydowanie tak nie wygląda. No i jeszcze dostajemy te oto krążki, które zajmują tak naprawdę całą przestrzeń. Mamy z tym oczywiście związaną funkcję bawialną. Tutaj też możecie sobie dojrzeć mniej więcej, jak działa ten mechanizm. O wiele lepiej byłoby, jakby te krążki można było sobie podczepić na takich transparentnych patyczkach. No arena po prostu jednym słowem jest zdecydowanie za mała. Ale nie najmniejsza, bo to jest najmniejszy segment, który tak szczerze wygląda po prostu dobrze. Ten tutaj jakby zalążek drzewka wygląda bardzo klimatycznie. Mamy tutaj kilka broni, mostek, no i tak naprawdę to tyle. Kolejny segment to takie, można powiedzieć, trybuny wraz z bębnem. Czy taki bęben <laughs> pojawił się w serialu? No nie. Czy wygląda on kozacko? Oczywiście. Został naprawdę fajnie, jak widzicie, zbudowany. Tutaj mamy podczepione takie oto pałki do uderzenia w ten bęben. Jakieś niezidentyf-, jakieś niez-, jakaś niez-, jakaś niezidentyfikowana konstrukcja. No i tajemniczy mechanizm. Służy on do tego, że gdy na przykład taka Sora sobie tutaj stoi, możemy spuścić na nią właśnie ten bęben, ale jak widzicie, no działa to trochę zawodnie, choć czasami działa no, całkiem spoko, a czasami, jak widzieliście wcześniej, totalnie nie spycha figurki. No szczerze mówiąc, jest to totalnie zbędna funkcja, mogli tutaj zrobić po prostu jakieś fajniejsze trybuny i to by było totalnie okej. Ostatni, zdecydowanie najfajniejszy segment to ten tutaj z Pierwszym mistrzem Spinjitzu. Może powtórzę kwestię, którą mam wrażenie mówiłem w ostatnich dwudziestu minutach pięćdziesiąt razy. Czy takie coś pojawiło się w serialu? Nie. Czy to jest fajne? Jasne, że tak. Możemy sobie no całkiem łatwo go stąd wypiąć. No i co on tutaj trzyma? W jego prawej dłoni trzyma on taki oto piękny odlew złotego smoczka. Wygląda naprawdę fajnie. No a w lewej dłoni, jak widzicie, trzyma taki oto zwój, w którym tutaj widzę znaczek jakby Spinjitzu, a tutaj no właśnie nie wiadomo co. W ten sposób zostało to przyczepione do jego dłoni. No wygląda to naprawdę przyzwoicie. Dotarliście do tego momentu, więc myślę, że film wam się spodobał. Ja z tego powodu bym was mega prosił o zostawienie łapeczki i rozmyślenie nad subikiem, ponieważ to mega motywuje i pomaga w rozwoju kanału. Z góry wielkie dzięki! No i mam również takie oto flagi, które no niestety są naklejkami. A co do funkcji, nie jest to łatwe. O, gdy mam przed sobą kamerę... Nie. Nie. Tutaj mamy taki dynks, za który gdy pociągniemy, jak widzicie, w taki oto naprawdę przyjemny sposób opadają nam to, to stopnie. I czy ja mogę to jakoś otworzyć, żeby wam to pokazać? W ten sposób się to prezentuje, naprawdę zostało to ciekawie zbudowane. Jeszcze elementy zapasowe. Mamy tutaj kilka całkiem spoko elementów, zawsze takie bandany się przydają. No i dwie katany. Teraz się zastanawiam, czy to nie jest kolejna dla Kaja. Podsumowując, zestaw ten jest naprawdę świetny. No ale właśnie, czy zasługuje on na dziesięć na dziesięć? Powiem tak, myślałem nad tym godzinami, dniami. Ja no żartuję, tak naprawdę w ogóle się nie zastanawiałem, ale rzeczywiście trzy tygodnie minęły. No ja uważam, że ten zestaw zasługuje na dziesięć na dziesięć. Ostatnio mnóstwo jest takich zestawów. Siemano, pa pa!